Hejka, z tej strony Mailin i dzisiaj jest ze mną Misiek Zdzisiek.
I jestem, dzień dobry. Gramy teraz na moim, na moim koncie, bo Mailin, no za bardzo nie ma fajnego konta. I
Bo ja nie mam laptopa.
no i y, będziemy robić opening. Taki mały, do, taki dużo mały. No gdzieś tak i tyle, gdzieś tak sto pięćdziesiąt milionów y, cukierków, albo mniej, to zależy, nie wiem, czy mi tak dropnie.
Dużo mały.
No.
No.
Y, dobra, to chyba gdzieś tak do stu dwudziestu pięciu milionów uzbieramy i idziemy już otwierać.
Bo masz sto dwadzieścia cztery.
sto.
O, już, już, już.
No tak, już. Dobra. I Halloween event.
No, dawaj.
Jeżeli, się, jeżeli, jeżeli chcieliście, jeżeli, Jezu, jeżeli chcielibyście zobaczyć, jakie mam pety, to takie mam. Jeszcze,
No bo ty się wymieniłeś za Rainbow Mythica.
no, je, jeszcze ten, mam w Dark Matter, Dark Matter,
Mini opening.
w Dark Matter mam dwa jeszcze Rainbow Horse'y.
Mi...
Robią się, będę miał chyba jutro jednego i pojutrze.
Misiek Zdzisiek, teraz tak na, nagle wyskakuje ci.
Rainbow Mythic, to by było X.
Albo ten.
O, legenda, ale legendy nie są mi potrzebne.
Albo ten Rainbow. Albo ten.
O, Rainbow Legenda.
Ale to nie mityk. Legenda to nie mityk. Nie mityk.
No, jakby tam zamiast legendy był mityk, by było też lepiej. Werewolf. Vampire Bat. Te Vampire Baty to się usuwają, bo zapomniałem powiedzieć, że tutaj mam usuwanie i wszystkich.
Tak.
I jeszcze sobie zobaczyć moje Game Passy, to
Wampir. Wam... Te się usuwają.
tutaj mam takie Game Passy. O. Nie mam tego, więc będzie problem z tym. Nic tutaj nie kupowałem.
No to rzadki chyba teraz sobie nie pójdziesz, co?
Dobra, Vampire Bat. Rainbow. To się wszystko usuwa. Werewolf. Mm. Trochę słabo, bo już, już na...
Słabo. Mało legend. Na razie.
No dopiero, chyba, chyba dopiero dwie legendy poleciały. Ale to...
O. Znaczy, teraz dwie i jedna rainbow. O, trzy legendy i jedna rainbow.
No... Legendy to mi się już nie są, nie są już w ogóle potrzebne.
No, nic fajnego.
Teraz to tylko mityki i Pumpkin Huge Coty. No bardzo chciałem Pumpkin Huge Cota.
No Najczęściej legenda jest po środku.
Ej.
Co?
Wiesz, że zawsze jest legenda w środku?
Nie.
Zawsze jest legenda.
Nie, ja widziałam tutaj legendę.
Ale zawsze jest legenda w środku, no bo te lepszy pet, lepszy pet jest zawsze po środku. Wiesz? A jak są takie dwa takie same, to widzisz, że ten jest lepszy. Znaczy no, że rzadkość.
Jak ja tutaj widziałam.
No, no, no tutaj była legenda, no po środku była legenda i na lewo była legenda też.
A, no tak.
Dwie legendy, to już na pośrodku też będzie. No, a teraz chwilę się kończy, ale taki mały opening na przywitanie.
A skąd ty to wiesz?
No bo wiem, zobacz, cukierków już mało. Cukierków już jest totalnie mało.
Pocha.
No.
Aha, mało. A ile taki opening kosztuje?
Zero kosztuje.
Ile?
Ale zero! To jeszcze nic nie wydałem na ten opening.
Ale nie, tych cuksów.
A cukierków to jest, cukierków ja ten, zrobiłem sto dwadzieścia pięć milionów.
Aha.
Więc yy, polecam, polec, polecam pozbierać trochę więcej, bo wtedy jest większa szansa na mityka, ale mi coś, coś od wczoraj nie lecą żadne mityki.
sto dwadzieścia pięć.
Więc jest trochę, no beznadziejnie.
No.
Golden Legenda. Ale że zero, zero mityków, mityka nie, nie ma, to trochę słabo.
Jak mityka nie ma, to...
O. Twarz jest.
No właśnie.
To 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 trochę X D.
Mhm. Na pewno to lepsze jest pośrodku.
No tak.
Co tamto słabsze?
Ale on rzadkość ma. O, widzisz to.
Legenda.
No i już się kończy. Już mam, już mam tylko dziewięć, no prawie dziesięć.
Niedługo.
O, o, Rainbow Legenda.
Dziewięć. O. Siedem.
Dobra.
Dobra, pięć.
No, no, no i
<laughs>
o. I koniec. Jeszcze jedno jajko otworzę. I werewolf. Te werewolfy się usuwają. Tutaj ty, to dropnąłem. O, Devil Merchant. Dobra. Tutaj pokażę. To udało mi się zdobyć, bo ja usuwam
Tak.
royalty. Usuwałem te piki, basiki.
Widzisz, czasami dajesz, bo ja w ogóle w to dawno nie grałam i nie mam żadnych, i bym nie miała żadnych z tych.
Tak. I w ogóle mm, będzie update.
Tak, będzie update, będziemy to nagrywali.
Dzisiaj będzie update. W ogóle.
Tutaj za tu, o, o, wtedy kiedy wy oglądacie, może być no, trochę już wcześniej update, ale ja nagrywam właśnie tutaj o, o dwunastej, no prawie trzynastej, za pięć godzin będzie, o osiemnastej będzie update,
I będzie z tego live.
będzie live. Mogę to, nie, a to się nie opłaca, bo to się, wiesz, pięć milionów gemów za Golden Grim Reapera. Ja w ogóle my się zastanawiali, dlaczego mam tak mało gemów, bo kupiłem Rainbow Mythica przed chwilą. Mogę wam jeszcze pokazać, co mam w Dark Teachu.
Bo ja ci moich gemów nie dam.
No a czemu?
Chociaż rzadko... Dobra, dam ci, ale będziesz mi...
A ile masz?
Już właśnie sprawdzam. Wchodzę w Robloxa.
Okej, tutaj. A no nie, za, za dwa dni dopiero mam. Czekaj.
Co masz za dwa dni?
Gul, Gul Rainbow.
Aha, za...
Znaczy Dark Matter, Jezu.
Ej, nie mam... Ja nie mam internetu.
Aha. No, na pewno. Dobra. To...
Hej, hej, hej.
Dobra, to yy, my kończymy już, więc yy, coś tam jeszcze chciałem pokazać.
Pa! No właśnie. Miała taką samą pamięć.
Nie, chyba już nic. Miałem pokazać ogródek. Dobra. Będzie, yy, jeżeli na live'ie, na live'ie będzie to, będziecie mogli wygrać, wygrać takiego The Grim Reapera.
I w ogóle... A wiecie, że raczej każdy, kto gra w Robloxa, to będzie właśnie na tym, tym.
Znaczy,
No, na tym, co będzie live. Co to było?
nie, będzie, nie, nie każdy to gra w Robloxa, chodzi o to.
Prawie, nie wiem.
Nie! Jezu, nie gadaj, nie gadaj taki głupot.
Nie wiem! Ale ja nie wiem, nie znam się
Na live'ie, na live'ie będzie można, na live'ie będzie można wygrać takiego The Grim Reapera Dark Matter z Royalty.
na live.
Więc, no, więc do zobaczenia na live'ie. A jeżeli ktoś by chciał, to jeszcze takie są do wygrania.
E, może też to będziemy nagrywać, ale raczej będzie z tego bardziej live.
No, będzie live z tego, yy, więc szykujcie się na live'a. Będzie można wygrać takiego The Grim Reapera z, z Reality Dark Matter. Dobra.
Może jeszcze coś ode mnie można będzie wygrać.
No, okej. To pa!
To pa!
Pa!
Pa!